Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, dziewięć buław. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka pentakli. Dołożę kartę do dwójki pentakli. As kielichów. Wynik, odpowiedź, rada, sąd. Dołożę kartę do sądu. Diabeł. Dołożę kartę. Księżyc. Dołożę kartę. Świat. Na spodzie talii jest karta Królowa Kielichów i to może być tło czytania. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, kiedy zobaczyłam kartę Królową Kielichów, to mówię, że to jest kobieta o jasnych włosach. Cokolwiek to dla Ciebie znaczy. Sedno, dziewiątka buław. To jest dochodzenie do siebie po ciężkim, wyczerpującym związku, który mógł wyczerpać organizm. Negatywna przeszłość ma wpływ na związek. Człowiek czuje przemęczenie, lęk oraz trudno jest jemu zaufać. Nie wchodzi się w związek, gdzie mamy wątpliwości lub czujemy lęk czy obawy, że zostaniemy zranieni. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka monet i as kielichów. Człowiek do miłości podchodzi lekkomyślnie, mówiąc, że jakoś to będzie. Nie. Nie będzie jakoś. Albo kochamy się, albo nie kochamy się. I nie tracimy czasu dla tej osoby. Albo ta osoba nie powinna tracić czas dla nas. Wynik, odpowiedź, rada, sąd, diabeł, księżyc i świat. Jest stare i dobre powiedzenie. Pieniądze lubią ciszę. Jest prosty i szybki sposób, aby mężczyzna za tobą szalał. Pożycz od niego dużą kwotę pieniędzy. Nie buduje się związku tylko dlatego, że jedna ze strony ma większy majątek ziemski, czy ma lepszą sytuację finansową, bo tutaj jest miłość do pieniędzy, a nie do człowieka.
Pieniądze, majątek szczęścia nie dają. Wręcz przeciwnie, zabierają kawał życia. Dobrze jest mieć pieniądze, ale na pieniądzach, poprzez pieniądze nie wytworzy się miłość. Żeby pojawiły się pieniądze i była ciągłość w dopływie pieniędzy, to para musi kochać się. I tylko w takiej kolejności. Najpierw miłość, a później pieniądze. Nie pomoże nam nasz seksapil, emanacja seksem, czy mówienie nieprawdy, czy opowiadanie wieści dziwnej treści. Albo nie mamy równowagi w wspieraniu się, czy w pomaganiu sobie. Potrzebna jest stabilność emocjonalna i miłość. Jeżeli nie czujesz miłości do tej osoby, nie myl tego zauroczeniem, to nie wchodzi się w taki związek. Lub jest absurdem, aby wziąć ślub, bo to zawsze kończy się porażką dla obu stron. Nie wchodzi się w związek, czy bierze się ślub z osobą, do której mamy wątpliwości. I nie mamy przekonania, że ona nas kocha, bo tutaj nie ma związku, a tylko jest postawienie na swoje dobro. I w takim przypadku sami skazaliśmy ten związek na porażkę. I później jest ogromna przykrość, a tego Ci nie życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.